Witam Państwa bardzo serdecznie z Ogrodu Marzeń. Po lewej stronie krzew hortensji ogrodowej, hortensji drzewiastej. Jest to hortensja Strong Annabel. Jedna z hortensji, która ma największe, przepiękne, duże, białe kule, ale żeby one właśnie mogły być takie piękne i duże, to bardziej toleruje taki chłodniejszy rok, nie lubi upałów i bardziej wilgotny rok. Więc być może na razie mamy taką aurę, być może będzie właśnie ta aura sprzyjająca dla tej hortensji, ale żeby ta hortensja mogła utrzymać swoje kule, bo one później są olbrzymie, takie jak głowa człowieka, nawet czasem większe, gdy przychodzi wiatr czy gdy pada deszcz, niestety bardzo szybko te hortensje się wyłamują, ponieważ ten ogromny kwiat jest wtedy nasączony wodą i bardzo szybko się pokłada. Dlatego już muszę o tym pomyśleć, jak ją zabezpieczyć. Mam tutaj takie pręty. Szkoda, że nie mam tych prętów z takimi haczykami. Mąż czasem takie robi. Mam takie, ale są tylko raz pomalowane i myślę, że mąż by się nie zgodził, abym ja wykorzystała takie pręty, ponieważ zawsze muszą być pomalowane dwa razy. Dlatego wykorzystam te pręty i przywiążę sznurkiem. Może się uda. Tam po lewej stronie, tam dalej mam też hortensję drzewiastą Annabel o mniejszych białych kwiatach. Ona ma już zdecydowanie mniejsze kwiaty niż ta. Ta ma olbrzymie. Więc kombinuję, co by tutaj zrobić. Do tej pory, we wcześniejszych latach, przywiązywałam hortensję do tego słupka, ale jakoś tak no, można przywiązać, ale nie za ładnie to wyglądało. Dlatego tym razem spróbuję z prętami metalowymi. Trzeba je tak wbić na tyle głęboko, żeby dosyć stabilnie stały, mocno i żeby mogły utrzymać ten bardzo piękny, ciekawy przecież krzew. Pomyślałam sobie, że może wystarczą 4, ale czy aby na pewno? Zobaczymy. Zawsze mogę jeszcze dołożyć, bo akurat tych prętów no mam dużo więcej.
Jest tylko jedno niebezpieczeństwo, jeżeli chodzi właśnie o takie pręty. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś będzie chciał bliżej przyjrzeć się roślinie, czy będzie chciał powąchać, no to trzeba uważać, bo może sobie wbić taki pręt do oka. Natomiast te, które mają tutaj zrobione takie uchwyty na sznurek, właśnie one są o wiele lepsze, bo nawet jeśli ktoś się uderzy, to nie wybije sobie oka. Są trochę niebezpieczne, dlatego osoby, które tutaj przychodzą do naszego ogrodu, zwiedzają, staram się zawsze powiedzieć, że pręty są niebezpieczne i niebezpieczne są metalowe tablice, na których są podpisane rośliny. Zwłaszcza dla dzieci, bo dzieci lubią być ruchliwe, a te tabliczki są metalowe. I ja już wiele razy sama przekonałam się na własnej skórze, a tak naprawdę na własnych nogach, że te tabliczki bardzo kaleczą nogi. A teraz idę do drugiej hortensji. No tak, cały czas czuję piękny, słodki zapach. Co tutaj pachnie? Pachnie hortensja bukietowa, którą prowadzę na pniu. Bardzo piękny, bardzo przyjemny zapach. No i oblegana przez pszczoły. A teraz idę poszukać jakiś sznurek, żeby można było obwiązać ten krzew. Tylko będę się starała nie za mocno ścisnąć, bo będzie tak wyglądał nie za ładnie. Tak troszeczkę luźnie. I zobaczę, co będzie się działo później, gdy będzie padał deszcz, czy będzie wiał silny wiatr, czy te podpory wystarczą, czy może jeszcze trzeba będzie przywiązać do słupka altanki. Z jednego krzewu borówki amerykańskiej zbieram codziennie jeden durszlak. Myślę, że jeszcze będą chyba ze dwa. Jest bardzo dużo. Co roku mamy tych owoców mnóstwo. Jest bardzo plenna ta borówka i bardzo lubimy dżemy, ale lubimy też i wersję mrożoną. A oto i sznurek. To jest taki grubszy sznurek, to są bardzo dobre sznurki, ponieważ świetnie komponują się w ogrodzie, super wyglądają naturalnie i bardzo się z nimi polubiłam, ale wszystkie cienkie sznurki, te, które były takie bardzo fajne do przywiązywania roślin, już mi się wyprowadziły i został tylko ten grubszy. No ale spróbuję tym sznurkiem jakoś tutaj pomóc hortensji.
On jest bardzo dobry, tylko troszeczkę gorzej po prostu jest go przywiązać, jest taki sztywny i te sznurki mają taką cechę fajną, że one się tak nie rozplatają, dosyć nawet się trzymają, bo są takie ostre i bardzo fajnie. I właśnie o to chodzi. O, tutaj już pędy hortensji się pokładają i bardzo niedobrze. Dlaczego? No dlatego, że chociażby z tego powodu, że gdy kosimy kosiarką, no to po prostu te pędy się niszczą, a szkoda, bo wszystkie te pędy są kwitnące, mają pąki kwiatowe. No i jeśli chcemy, żeby ta hortensja wyglądała ładnie, ładnie się prezentowała, no to jednak wypadałoby, żeby, może tak spróbuję. O właśnie, to też jest dobry sposób, żeby tutaj tak przywiązać w ten sposób właśnie. To trzeba ją przywiązać. O, myślę, że już będzie troszeczkę lepiej. I teraz sprawdzę, ile tego sznurka mi tutaj potrzeba, dlatego właśnie przyniosłam cały, bo bardzo często się zdarza, że utnę za krótki sznurek, no i później po prostu szkoda. Myślę, że lepiej jest po prostu dopasować. Zaraz sprawdzę, jak to wygląda. Gdyby była druga osoba, no to wtedy byłoby mi troszeczkę łatwiej, ale ponieważ jestem sama, więc muszę sobie poradzić sama, trochę pokombinować. Tu się włoży, tam się dołoży, tam się poprawi i będzie. No i jak ta hortensja się prezentuje, trochę mi się wydaje taka za bardzo jakby ściśnięta. Spróbuję tutaj poluzować. Nie? Nie uciekaj, musisz być tutaj. Myślę, że tak troszeczkę luźniej będzie lepiej. A co tutaj się stało? Tutaj w ogóle został pominięty ten pręt jakoś. Czy ona teraz wygląda lepiej? No w sumie bardziej mi się podobała, gdy była taka rozkrzaczona, no ale to też taka nie może być, bo będzie bardzo szybko pod wpływem deszczu będzie się pokładała i to szybciuteńko. No spróbuję tutaj jeszcze poluzować.
Tak za dużo to też nie jest, bo z kolei znowu te wszystkie pędy, które są tutaj niżej, można by było dwa razy, ale nie wiem, czy to też nie będzie za dużo, te pędy będą wylatywały, ale teraz jest chyba trochę lepiej. Nie jest to takie ściśnięte za bardzo. O, ten, a teraz będzie przywiązywane. Uciąć na miarę.
Agrestoporzeczka prosto z ogrodu. Ja codziennie zbieram po trochę. W tym roku mamy tak dużo owoców, bardzo się cieszę. Co robię z agrestoporzeczki? Soki i dżemy. I oczywiście wszystko bez cukru. Mamy maliny, są brzoskwinie, jabłka, mieliśmy mnóstwo czereśni, czarnej porzeczki, agrestu, borówek. No bardzo, bardzo udany rok, jeżeli chodzi o owoce.
Liliowce już fantastycznie zakwitły, a wraz z tymi pięknymi kwiatami muszę powiedzieć, że niemal codziennie czeka mnie praca. Obcinam przekwitłe kwiaty liliowców, tak aby pokazać tą przepiękną urodę tych rozkwitniętych kwiatów. No jest z tym troszeczkę pracy, bo kwiatów jest bardzo dużo, bardzo szybko przekwitają, bo są to kwiaty jednego dnia. Ale są tak piękne, zachwycające, że trudno po prostu przejść obojętnie koło tych kwiatów. Dlatego je tutaj wycinam. Mogłabym ręcznie obrywać, ale ręcznie jest to troszeczkę kłopot. Dlaczego? No dlatego, że czasem źle się obrywa te kwiaty i można uszkodzić pąki. Dlatego wolę tę czynność wykonywać sekatorem. Mogłabym wykonywać w gumowych rękawicach, bo w innych rękawicach się nie da, ponieważ te przekwitłe kwiaty liliowców są bardzo nasączone wodą, są bardzo mokre i one barwią ręce na fioletowo. Podobnie tak jak borówki te leśne. Ale to nic, przyzwyczaiłam się, że o różnych porach roku moje dłonie mają różny kolor, mnie to nie przeszkadza. A jeśli komuś przeszkadza, no to trudno, nic na to nie poradzę. Ja swoich nawyków nie zmienię, lubię robić to, co robię. Sprawia mi to ogromną przyjemność i kolor dłoni nie ma dla mnie absolutnie znaczenia. Ja myślę, że kolor dłoni nie ujmuje bycia kobietą, bycia damą.
Mamy burzę, mocno pada i bardzo dobrze, bo roślinki miały już sucho po ostatnich gorących, upalnych dniach, a i zbiorniki na deszczówkę też miałam już niektóre puste, więc myślę, że teraz ponownie się zapełnią, będzie zapas. Ja taką pogodę właśnie lubię, gdy jest ciepło i sucho, a później trochę deszczu, tak aby rośliny były podlane i zapach wody deszczowej też był. Bardzo lubię burzę, bardzo lubię, gdy pada deszcz i jestem w domu. Jest fantastyczny zapach ogrodu, takie przyjemne, rześkie powietrze. Gdy kiedyś chodziłam szlakami górskimi, to bardzo szybko się spieszyłam, skrakałam, gdy nadciągała burza, żeby ta burza nie okazała się dla mnie burzą niebezpieczną. A ja już się pożegnam z Państwem. Życzę Państwu miłego dnia i życzę Państwu pięknych, radosnych dni.